Ściepciła się pogoda.
Nie słyszę?
Ściepciła się pogoda na pewno.
Aha, na pewno.
Ej, Krzysiek, ale jest po prostu, pogoda jest paskudna.
No. Tak, paskudna.
Mm, Popsuła się ta pogoda.
Nie. Ściemciła się.
Co zrobiła?
Ściepciła.
Aha.
Skiepściła.
Po prostu się ściepciła.
Rozumiem.
No.
Co będziesz robić?
Ja będę malować.
Co?
Malować.
A co będziesz malować?
Taj, na tajcie jakieś.
A gdzie kupiliśmy te farby?
Gdzie?
No.
Chyba chcesz to.
Gdzie?
Słuchaj.
Chcesz to?
Tam.
Słuchaj, a tym autobusem biało-zielonym to do jakiego sklepu się jedzie?
Chyba do mama.
Do Reala.
Do letala.
Reala.
No.
Do jakiego sklepu?
Do letala. Do lala.
Do Reala, no.
Mm. Do